Witaj. Jeżeli oglądałeś już jakiekolwiek moje programy, to zapewniam Cię, że dzisiaj będzie poważniej, bo sprawa jest poważna. Odbędzie się bez przekleństw, a mam wielką ochotę, ale chcę, żeby naprawdę dużo ludzi to obejrzało, niektórych może to razić, więc postaram się opowiedzieć to w miarę spokojnie. Historia będzie dotyczyła pewnej instytucji finansowej, jak sami się przedstawiają w rozmowach telefonicznych. Opowiem historię mojego znajomego, który, nie wiem jak to nazwać, dał się przez nich oszukać po prostu, krótko mówiąc. Chciałem, żeby przyszedł tutaj, sam o tym opowiedział, bo porozmawialibyśmy, no niestety nie zgodził się, nie chciał wystąpić przed kamerą, okej, postaram się to zrobić jak najlepiej, jak potrafię. Mam troszeczkę notatek, żeby mi się nie pomyliło wszystko. Na początku chciałem od razu powiedzieć, że no prawdopodobnie część ludzi, którzy to obejrzą albo już w trakcie oglądania zaczną zaraz psioczyć, o jaki on głupi, o jak się dał nabrać i tak dalej, i tak dalej. Zgadza się, mądry Polak po szkodzie, on też, każdy, kto nie był w takiej sytuacji jak on, nie miał jakichś problemów finansowych ciężkich czy coś w tym guście, oczywiście może sobie tak mówić, natomiast powiem Wam, że człowiek, który ma takie problemy, chce z nich wyjść, kombinuje jak to zrobić, no jest w stanie uwierzyć w dużo więcej i zaryzykować dużo więcej po to, żeby się wreszcie takich problemów pozbyć. Druga sprawa, może się komuś wydawać trochę, że rozwlekam temat, ale tak naprawdę będę go chciał opowiedzieć jak najdokładniej, żeby potem nie było, że powiem to w trzech zdaniach, a ktoś powie, o, czepiacie się jakichś ludzi, czepiacie się jakiejś instytucji, w ogóle czepiacie się ich, a, a tak naprawdę oni nic nie są winni. Ja opowiem to tak, jak było, mam wszystkie szczegóły pospisywane, przekonacie się, że faktycznie od samego początku instytucja taka, jak to mówią, leciała w kulki, żeby nie powiedzieć gorzej. Wszystko zaczęło się prawie że dokładnie rok temu, gdzieś koniec lutego, początek marca. Znajomy był już wtedy no, w dosyć nieciekawej sytuacji finansowej, no, tam jakieś wcześniejsze zawirowania życiowe sprawiły, że raty, które miał spłacać, nie spłacał, miał już komornika, następnie czekał w kolejce. Ściągali mu z wypłaty pieniądze, tak, no. Była to, była to dosyć, może nie jakaś strasznie duża kwota, bo, bo oni tam też mają swoje ograniczenia, no ale była jednak. Facet chciał zrobić bardzo prostą rzecz, no, wziąć sobie pożyczkę, spłacić tych komorników, mieć święty spokój, pożyczkę sobie spłacać, ponieważ już mógł, już był w stanie, miał na tyle pieniędzy, spłacać sobie jakąś przyzwoitą, normalną kwotę pożyczki, wyjść z tych problemów, tak załatwić wszystko. Wpadło mu w ręce. Oczywiście no, próbował to załatwić jakoś przez banki, no, ze względu na komornika nikt mu nie chciał tej pożyczki udzielić. No więc musiał zacząć kombinować inaczej. Wpadła mu w ręce któregoś dnia taka ulotka.
Taka ulotka, bank odmówił kredytu, przyjdź do nas. Oczywiście to już była któraś z kolei instytucja, instytucja, kurwa, no tak. Któraś z kolei instytucja, z którą już rozmawiam na ten temat, ale skupiamy się w tej chwili na tej. Konsolidacja, oddłużenia, szybka wypłata gotówki, tutaj takie fajne kwoty, tak, siedemnaście tysięcy, rata sto osiemdziesiąt siedem złotych, czterdzieści pięć tysięcy, rata trzysta osiemdziesiąt jeden i tak dalej, i tak dalej. No on nie miał tutaj aż takich wielkich wymagań, stwierdził, że ta, ta podstawowa ich oferta najniższa, jaka była siedemnaście tysięcy z ratą sto osiemdziesiąt siedem złotych, którą będzie mógł spłacać bez najmniejszych problemów. Jeżeli pozbędzie się wszystkich innych rzeczy do spłaty, to, to taka kwota to, to by był drobiazg dla niego. Natomiast te siedemnaście tysięcy w zupełności by mu wystarczyło nawet z lekkim zapasem. Zdecydował się na to. Zadzwonił, umówił się i no, poszedł na rozmowę. Firma nazywała się wtedy, czego oczywiście nie ma na ulotce, nie ma tutaj nigdzie na ulotce. Oni zawsze, jak się do nich dzwoni, to się przedstawiają do tej pory instytucja finansowa, ewentualnie rzadziej troszeczkę biuro doradztwa kredytowego. Nazwy nigdy nie wspomnieli. To, to jest dosyć według mnie zrozumiałe w tej chwili, ponieważ wtedy się nazywali inaczej, teraz już nazwy zmienili. Za chwilę powiem, jak to wyglądało. No być może planują znowu kolejną zmianę nazwy, być może kolejną przeprowadzkę, która też miała miejsce w międzyczasie. Firma wtedy nazywała się eiglobal. W tej chwili nazywa się counsil Finance. Mieści się między innymi jedno z nich biur w tej chwili w Katowicach przy ulicy Sobieskiego jedenaście. Wracając do sprawy, znajomy umówił się na rozmowę, poszedł, przedstawił tą ulotkę i mówi, że byłby zainteresowany tą właśnie najniższą ofertą. Pani już na początku z uśmiechem powiedziała, że no jest to tylko przykładowe, przykładowa rata. No ale dobrze, przykładowa, nie przykładowa. Facet coś tam zaczął się zastanawiać, ale mówi, no w zasadzie już mu odpadło kilka innych możliwości, no to była też, że tak powiem, ostatnia deska ratunku, która mogła mu pomóc. No mówi, dobrze, no zobaczymy, jak to będzie, niech mu policzą, niech mu zrobią ofertę. Oczywiście no zaniósł, zaniósł wszystkie dokumenty wymagane, tak, zarobki, te, te, te swoje, tam pokazał te umowy bankowe, które miał, na które miał zadłużenie i tak dalej. Dosyć szybko do niego oddzwonili z informacją y, taką, że nie ma problemu, dostanie, dostanie tą pożyczkę, natomiast musi mieć kogoś, kto mu tą pożyczkę poświadczy. To jest ważne, co teraz powiedziałem. To jest dokładnie to, co on usłyszał przez telefon. Dostanie pan pożyczkę, ale musi pan przyprowadzić kogoś, kto panu tą pożyczkę poświadczy. No, kombinował, myślał, nie bardzo miał kogo. Wreszcie się dogadał z ojcem, który stwierdził, że owszem, pomogę ci, dobra, poświadczę ci pożyczkę i koniec. I dowiedział się, jakie są potrzebne do tego dokumenty, tak, mieli te wszystkie dokumenty, zajechali tam na miejsce.
I zaraz na początku rozmowy okazało się, że guzik. Pierwsze oszustwo nie chodziło o to, żeby pożyczkę poświadczyć, tylko o to, żeby ją zrobić na tą drugą osobę. Powiem szczerze, facet się zawiesił, nie wiedział, co ma powiedzieć, bo no, ojcu powiedział, że chodzi o poświadczenie pożyczki. Facet był przygotowany na to, że mu podpisze tylko i będzie okej. No to takie coś jak, jak nie wiem, żeranci się to kiedyś nazywało, nie wiem, czy się używa jeszcze tego określenia. A tu nagle wychodzi coś takiego, no. Patrzą się na siebie, w końcu ojciec mówi, no dobra, słuchaj, no okej, zgoda, niech piszą na mnie. No dobrze, pani powiedziała, co jeszcze trzeba przygotować, co trzeba przynieść, co trzeba sprawdzić i tak dalej. Więc nie było to tak łatwo, że to wszystko za pierwszym razem załatwili, absolutnie, że nie. Musieli się umówić na następną wizytę. Całe szczęście, no tam potem trzeba było dokumenty dostarczyć jeszcze, ale no udało się to po prostu powysyłać mailem do nich, więc nie trzeba było cały czas jeździć, bo to jednak oni dosyć kawałek mieszkali od Katowic, więc yy, troszeczkę problemów z dojazdami mogło być. Przede wszystkim czas, tak, no kurczę, paliwo, no dojedź, załatw, zwolnij się z pracy, żeby to wszystko pozałatwiać. W międzyczasie okazało się, że jeżeli on to bierze na ojca, no to musi jeszcze żona ojca, czyli matka jego, tak, musi też być przy tym, też musi to podpisywać, no bo no, takie mają wymagania. No dobra, przyjechali we trójkę, umówili się na to podpisanie umowy, przyjechali tam we trójkę i pani im przedstawia umowy. I w tym momencie facetowi szczęka opadła po prostu do ziemi. Spojrzał na kwoty, na kwotach dostał dwie umowy zrobione z dwóch różnych banków na kwotę ponad dziesięć razy większą niż chciał. No więc on <laughs> zaśmiał się po prostu, mówi, słuchajcie, co wy mi tutaj dajecie, no, no, no co to jest za kwota, przecież ja nie chcę tyle, ja nie potrzebuję, ja chciałem siedemnaście tysięcy z taką ratą, jak żeście tam pisali, a nie, a nie ponad dziesięć razy więcej, tak? Zgłupiał po prostu, no oczywiście rata była odpowiednio większa do tego. Mówi, pani, która tam była, zaczęła mu tłumaczyć, proszę pana, bo są takie nasze zabezpieczenia, w razie czego, gdyby się coś stało, ale mówię, ale jakie zabezpieczenia, co się może stać? No bo tu pan będzie musiał wpłacić, teraz to jest dobre, tak, z jednej umowy, którą mu przygotowali, na ich kancelarię prawną idzie ponad pięć tysięcy, z drugiej umowy na ich kancelarię prawną idzie ponad dziewięć tysięcy, do tego są jakieś tam ubezpieczenia, odsetki, tak, z których jeden bank, jeden z banków mógł sobie je ściągnąć od razu, widocznie gdzieś to też było w umowie, bo po prostu one zostały ściągnięte od razu. A tam była jeszcze kwestia spłacenia kredytu, niedużego kredytu ojca, który, który też po prostu musiał być najpierw spłacony z tych pieniędzy, no więc okej, to była tak naprawdę w stosunku do całości nieduża kwota, ale cała reszta, no i facet <laughs> mówi, wie pani co, no ale, ale jakie wy mi tu chcecie zabezpieczenia dać? Niech się pan nie martwi i tak dalej. Jak się mam nie martwić, to muszę wszystko spłacać. Policzył sobie te raty, yy, wyszły mu raty większe niż chłop zarabia. Mówi, proszę pani, wy mi tu chcecie dać raty, ja nie będę w stanie ich spłacać, bo ja nawet tyle pieniędzy nie zarobię. No a gdzie życie, a gdzie opłata, a gdzie, to, gdzie cokolwiek wszystko, przecież ja mniej biorę, wiecie ile zarabiam, tak?
Dostaliście moje zarobki i ten. Pani mu tłumaczy w ten sposób, że proszę pana, po trzech miesiącach ta pożyczka zostanie przepisana na pana, zostaną te raty skonsolidowane i zmniejszone do jakichś sensownych rozmiarów. No ja przez, przez te trzy miesiące jak to mam płacić? No wie pan, no ma pan tutaj troszeczkę zapasu, no może pan skorzystać z tych pieniędzy, żeby spłacić te raty przez te trzy miesiące, płacić takie większe, a później to skonsolidujemy, przepiszemy na pana i, i będzie, zmniejszymy, tak, i będzie pan w stanie, będzie pan w stanie to płacać. No, tak jak mi opowiadał znajomy, mówił, że no zastanawiał się dłuższą chwilę na tym, bo słuchajcie, jeżeli ktoś nieprzygotowany zobaczy takie sumy tego, ile on teoretycznie dostanie, oczywiście teoretycznie, bo tak naprawdę to do niego trafiła drobna część, kwota raty przekraczająca jego zarobek, no to, no ale kalkuluje w głowie, tak? No dobra, już byłem w jednej, drugiej, trzeciej instytucji, obskoczyłem chyba wszystkie możliwe banki, no nic więcej nie wymyślę, tak? Pytał się jeszcze ze trzy razy, czy na, proszę pani, na pewno nie będzie problemu, wystarczą trzy miesiące, żebyście to na mnie przepisali. Tak, proszę pana, po trzech miesiącach się wszystko tak naprostuje, że na pewno będą na pana. Przepiszemy, skonsolidujemy, zmniejszymy raty. To pytanie tam padło kilkakrotnie. Byli jego rodzice, są na to świadkowie, że wszyscy się pytali, rodzice też byli wystraszeni, w ogóle starsi ludzie tak zobaczyli takie pieniądze, to za głowę się złapali, co to w ogóle jest, co to będzie spłacał, co to za kwoty są, nie? Facet się upewniał ze trzy cztery razy, zadawał to pytanie, słyszał za każdym razem odpowiedź, proszę pana, to są tylko zabezpieczenia. Ale jakie zabezpieczenia? No nasze, bo pan tu musi na naszą kancelarię wpłacić. No jasne, z dwóch umów, słuchajcie, na ich kancelarię wpłynęło pff, no sporo, z jednego ponad dziewięć, z drugiego ponad pięć. Można sobie łatwo policzyć, tak? W tej chwili nie mam tych kwot spisanych, ale, ale to były, to były tego typu sumy. Mając naprawdę niedużo czasu na podjęcie tej decyzji, facet powiedział, dobra, podpiszmy to, załatwmy ten temat, na, za trzy miesiące przepisujecie to na mnie. Tak, ale na pewno. Tak, proszę pana, na pewno za trzy miesiące przepiszemy to na pana. Podpisali. Tyle, ile miał wziąć, te siedemnaście wziął, potem się okazało, że jeszcze z tej drugiej pożyczki oni mu, słuchajcie, <laughs> ta druga miała iść na to, co wspomniałem, o tym spłacie tego niedużego kredytu na ojca. Poszła spłata, oni jeszcze z tamtego banku jemu też dołożyli drugą taką samą kwotę jak na spłatę tamtego kredytu. Także facet nagle dostał pieniądze, które no w zasadzie, tak się mówi, pieniądze się zawsze przydadzą, tak? No ale je też trzeba spłacić, więc w zasadzie dostał pieniądze, których on nie potrzebował. Oczywiście zadzwonił do nich, bo, bo, bo to wszystko było tak kręcone. Jeżeli ktoś nie miał do czynienia z takimi ludźmi, to sobie nie może wyobrazić, jak oni potrafią kręcić, jak potrafią opowiadać o tym, że wie pan co, no tu, tu się zabezpieczymy, tu panu pomożemy, stąd pan sobie weźmie, tu pan sobie zapłaci, tu pan to przerzuci, tak, tu pan coś zakombinuje i, i, i słuchajcie, to jest, no tak z tego co on opowiedział, no to wszystko bardzo ładnie, wiarygodnie brzmi, mimo tego, że naprawdę no, człowiek sobie zdaje sprawę, że nie wiadomo co będzie, stoi na ostrzu noża i musi podjąć decyzję. Oczywiście nie trudno się domyślić, że cały cyrk zaczął się po tych trzech miesiącach. To był akurat czerwiec, początek. Facet bierze wszystkie dokumenty i jedzie Tłumaczy. Niestety pani, która spisywała tą umowę, pani miała na imię Konstancja, nazwiska niestety nie mam, on też nie ma, chętnie bym powiedział, natomiast no, taka pani jest tam prawdopodobnie tylko jedna. W tej chwili nie wiem, czy pracuje, czy nie. Jeszcze w zeszłym roku była, podobno, podobno gdzieś tam została jakimś kimś ważniejszym i obsługiwała kilka oddziałów. No, generalnie już jej spotkać nie mógł. Dostał wizytówkę, co prawda, jak tam byli, ale wizytówka wyglądała, wizytówka wyglądała tak, jak teraz widzicie na ekranie. Nie ma tam żadnego nazwiska, żadnych osób wyszczególnionych, jest tylko nazwa firmy. No akurat ręcznie dopisany adres, adres mailowy, to jest ten pierwszy adres mailowy, później on uległ zmianie, no w tej chwili na pewno jest jeszcze całkiem inny, ponieważ no, firma, jak mówiłem, zmieniła nazwę. I oczywiście adres też. Dobrze, poszedł załatwiać. Poszedł załatwiać, tej pani Konstancji już nie było, no ale, ale byli inni pracownicy, tak, wytłumaczył, o co chodzi, okej, okej, złożył dokumenty, jakie, jakie miał złożyć. No i od tej chwili, od tej chwili zaczęła się, zaczął się cyrk, walka, wojna, użeranie się, nazwij to sobie jak chcesz. Facet po prostu był zbywany. Wyglądało to tak, że zawiózł te dokumenty, tak dzwoni za jakiś czas, no słyszy odpowiedź, że wie pan co, no przepraszamy, bo teraz jest tak dużo pracy, analityk jeszcze nie zdążył się zająć pana sprawą, nie zdążył tego wszystkiego zrobić. Dobra. No to dzwoni znowu za jakiś tam czas. No to jak mówię, nie dzwoni, nie, nie dzwoni dzień w dzień, czy tam co dwa dni, no dzwoni na przykład tam raz w tygodniu na początku, tak? Może czasem później trochę częściej, co, co trzy dni, później znowu może im zostawił jakiś tydzień spokoju, żeby się zdążyć. Dzwoni znowu, wie pan co, no, no jeszcze znowu analityk nie zdążył, tak? Jakiś tydzień później dzwoni, słyszy, ktoś odbiera, jakaś pani, ona nie wie, o co chodzi. Czy jest ktoś, kto wie? No nie. No to oni mu oddzwonią. Oczywiście czekał dwa, trzy dni, nikt nie oddzwonił. Znowu zadzwonił, pani znowu nie wie, o co chodzi, tak? Ale woła kierowniczkę. Kierowniczka wie, mówi, no wie pan co, przepraszamy, ale analityk znowu nie zdążył. Za chwilę była taka sytuacja, że chyba dwa czy trzy razy dzwonił, podawał nazwisko, przedstawiał się, mówił, o co chodzi. Za każdym razem słyszał, że jest awaria systemu i oni nie mogą sprawdzić jego, jego danych, tak, jego, jego oferty i tak dalej. Słuchajcie, no w takiej instytucji trzy razy pod rząd była awaria systemu, jak facet dzwonił. Potem się okazało, że znowu pan analityk nie miał czasu. W końcu doszło do tego, że dokumenty, które złożył na przykład o zarobkach, są już nieaktualne i musi dostarczyć jeszcze raz. Dobrze, załatwił sobie dokumenty o zarobkach. Pytał się pani, bo zadzwonił do nich, pyta się, czy może im wysłać mailem. Usłyszał, że tak, może im wysłać mailem. Pani mu nawet podała nowy e-mail. Żeby było jasne, pani mu podała nowy e-mail. Wysłał te dokumenty mailem. Dzwoni, no tak chyba za półtora tygodnia, bo już chciał, żeby mieli czas faktycznie to przeanalizować, żeby ich nie poganiać.
Dzwoni za jakieś półtora tygodnia, yy, słyszy, że musi dostarczyć właśnie te zarobki. On mówi, przecież dostarczyłem, no dostałem wam mailem, mówiliście, że można. No nie, bo musi pan to przynieść osobiście. Nie trudno się domyślić, że się zdenerwował. Dobrze, zawiózł im. Przez następne dwa razy znowu słyszał, że albo analityk nie miał czasu, albo odbierał to ktoś, kto nie znał tematu i nie był w stanie go poinformować o wyniku tego wszystkiego. Aha, w międzyczasie musiał jeszcze dostarczyć po raz kolejny raport B I K, który oczywiście jest płatny, więc, więc tutaj kolejny jego koszt. Tak minęły, no zaczął się chyba, zaczęło, już, już doszło do listopada w ten sposób. Facet się już zdenerwował, już, już tam jego nazwisko było rozpoznawalne, bo, bo zaraz wołali panią kierowniczkę, która wymyślała jakąś dobrą ściemę, albo twierdzili, że właśnie nie ma pani kierowniczki, albo im się zepsuł system, albo coś nie są w stanie mu udzielić informacji. Facet im napisał w którymś momencie, pisał, że po prostu on skieruje sprawę na policję. Skieruje sprawę o oszustwo i, i, i na tym się skończy temat. On przez ten cały czas płacił te zajebiście, za przeproszeniem, wysokie raty. Już zaczął go trafiać szlag. Dosyć się tam odezwali po jakimś tygodniu czy półtora. Zadzwonił do niego pan, że tak, oni mu wszystko załatwią, ale musi takie pisemka do banków powysyłać, żeby oni zaprzestali przetwarzania jego danych. Dobra, nareszcie się coś ruszyło, tak? Facet przysłali mu nawet wzory tych pisemek, oni to ładnie wydrukował, podpisał, wysłał do banków. No, banki oczywiście to olały, bo on w sytuacji człowieka, gdzie, który ma komornika, czyli już na tyle długą, duże opóźnienie w spłatach, że, że dostaje komornika, oni takie informacje przetwarzają przez pięć lat. Taką dostał odpowiedź i na tym się skończyło. No, kontynuuje dalej, kontynuuje dalej, yy, załatwia. Cały czas temat wygląda dokładnie tak, jak wyglądał, czyli no, w jaki sposób jest chłop zbywany. Jest, i oni udają, że albo nie wiedzą, o co chodzi, albo że jeszcze, jeszcze coś, albo że jeszcze coś. Zaczął się grudzień i facet dostaje od nich telefon, że mają dla niego ofertę. Nareszcie. Że wreszcie załatwią jego temat. Tak? No więc on zadowolony słucha co dalej, a koleś po drugiej stronie, akurat facet do niego dzwonił, koleś po drugiej stronie słuchawki mówi: wie pan co, dostanie pan tą pożyczkę, ale musi pan ją wziąć na kogoś innego, a my ją za par- po paru miesiącach przepiszemy na pana. Gościa zamurowało. Mówi, przecież wyście mnie właśnie w ten sposób oszukali, ja cały czas z tym walczę. Powiedzieliście mi raz coś takiego, że mam wziąć pożyczkę na kogoś, a wy ją przepiszecie później na mnie. Do tej pory żeście tego nie zrobili i proponujecie mi po raz drugi to samo. Po drugiej stronie ktoś bezczelnie mówi tak. Nie trudno się domyślić, że szlag go trafił. Powiedział jeszcze raz, że zgłasza sprawę na policję, rozłączył się. Potem wiadomo, były święta, skończył się, skończył się rok.
Chłop naprawdę chciał iść na tą policję, zgłosić sprawę o oszustwo, natomiast gdzieś zaraz na samym początku stycznia, on tam czekał, tam były jakieś wolne dni i czekał po prostu, kiedy będzie miał trochę luzu. Zaraz na początku stycznia dostał znowu telefon od nich i słyszy, że pan był naszym klientem, my dbamy o dobro klientów, żeby byli klienci zadowoleni, mamy dla pana ofertę, proszę przyjechać. Z tym dobrem klienta to jest tutaj kluczowe stwierdzenie. Umówi się na rozmowę, zajeżdża do Katowic i co się okazuje? No oczywiście musi trochę poczekać, tak, w kolejce siada, a pan mówi, dobrze, to proszę dokumenty. On mówi, no jakie dokumenty? Przecież wy macie wszystkie moje dokumenty. No tak, ale pana tutaj długo nie było, to pan musi jeszcze raz złożyć. A nie mógł mi ktoś o tym powiedzieć przez telefon. Rozmawiałem przez telefon. Ktoś powiedział tylko, że mam przyjechać. Nie wspomniał ani słowa o dokumentach. To jest to według nich pojęte zadowolenie klienta. Rozumiecie? Ciągnie się faceta, tak, po to, żeby mu powiedzieć, że ma przywieźć dokumenty. To się niby wydaje logiczne, no musi przywieźć dokumenty, ale on te dokumenty przywoził tam kilkakrotnie. Był pewny po prostu, że wystarczy przyjechać. Powiedzieli mu, mamy dla pana ofertę, niech pan przyjedzie. No to przyjechał chłop, tak? Dobra, zdenerwował się, no ale już mówi, zaczynamy działać dalej, to okej, proszę mi napisać na kartce, co pan potrzebuje. Facet mu napisał, mu te dokumenty za dwa dni przywiózł, osobiście, bo wie, że mailem to może nie wyjść. Oni to znowu analizowali za dwa tygodnie, ale nawet sami oddzwonili. Dzień dobry, dzień dobry, wie pan, odbiera telefon, tak? Wie pan co, no dobrze, dostanie pan tą pożyczkę, nie ma sprawy, ale jest taki temat, że musi pan ją wziąć razem z kimś, bo pan ma troszeczkę za małe dochody. Mówię, dobrze, ale byście wiedzieli, jakie mam dochody. Przede wszystkim yy, mieliście to przepisać na mnie, mówi facet, tak? Teraz yy, już jest część tej pożyczki spłacona, więc jest jeszcze mniej, co, co macie przepisać, bo ja to cały czas płacę i nagle się okazuje, że mam za małe dochody. No to jak to jest? No wie pan, no bo coś tam, coś tam kręci, tak? No nie, nie, nie dał konkretnej odpowiedzi, no ale kręci. Ja mówię, dobra. On musi się rozejrzeć, z kim, z kim może to wziąć. Ja mówię, pan co, no ja poprzednio brałem na ojca pożyczkę, no ja nie wiem, czy ja będę miał z kim wziąć teraz. Czy ktoś będzie mógł wziąć razem ze mną. A jak pan brał na ojca, to pan może razem z ojcem teraz wziąć. Znowu. Okej, rozłączyli się. Dogadał się, powiedział, jaka jest sytuacja, mówi, że no wiesz, jest już kolejny krok, żeby to z ciebie przepisać na mnie, no na razie musimy to wziąć na siebie na dwóch, a potem zobaczymy, tak będziemy walczyć dalej. Ale tknięty przeczuciem, ponieważ trochę się nauczył przez te miesiące, jak oni funkcjonują, zadzwonił do nich I mówi, jest taka i taka sprawa, dzwoniliście do mnie, to było jakiś chyba tydzień wcześniej czy półtora, dzwoniliście do mnie, powiedzieliście mi tak i tak. I teraz ja mam takie pytanie, czy wy mi to chcecie dać razem z kimś, żebym wziął, czy wy mi to chcecie znowu dać na kogoś? Słyszę odpowiedź, gdzieś tam coś, coś tam facet sprawdzał, coś tam tego, mówi, wie pan co, no musi pan do nas przyjechać. I wie pan co, odpowiedzi pan mi może udzielić przez telefon, bo macie wszystko w komputerze, macie tam moje dane, wiecie o co chodzi. I ja mam jechać do Katowic, zwalniać się z pracy, tracić kupę czasu, tak, i pieniędzy po to, żeby pan mi powiedział tak albo nie. No to ja do pana oddzwonię. Oddzwonię to jest ich standardowe stwierdzenie, ja do pana oddzwonię. Oczywiście nikt nie oddzwonił, w związku z czym facet na drugi dzień znowu dzwoni, przedstawia temat, odebrał inny pan. Odebrał inny pan i mówi, że no on nie wie o co chodzi, ale tamten kolega będzie, no to on mu przekaże i on oddzwoni. Chyba się łatwo domyślić, że nikt nie oddzwoni. Facet yy, czekał dwa tygodnie, w końcu pojechał tam. Wszedł, odstał swoje w kolejce. Akurat mężczyzna, z którym rozmawiał wcześniej, z którym załatwiał to wszystko, był cały czas zajęty. Wyszła pani i pyta się, jaki jest temat, tak? On mówi, o co chodzi. Tak jak wiadomo było wcześniej, że oni wszystko mają w komputerach na jednym systemie, ona sobie zerknęła, no tak, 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 oczywiście wszystko tutaj widzę, nie? I on zadaje to pytanie, proszę pani, czy, czy wy mi chcecie dać yy, pożyczkę razem z kimś, żebym wziął? Czy znowu chcecie mi dać na kogoś i, i co? Tak jak teraz, tak obiecacie, że przepiszecie i nie przepiszecie. Tam przy okazji jeszcze wyszło chyba dwójka innych pracowników, gdzieś tam patrzyli w ten komputer, bo ta pani tak nie bardzo wiedziała, co powiedzieć. Tak się patrzy po nich, oni tam zerknęli w ten komputer, nie? No i ten jeden się nagle odzywa, mówi, no wie pan co, pan to tutaj będzie musiał takie pisemko do banku wysłać, my panu damy, o, o zaprzestanie przetwarzania danych osobowych. On mówi, proszę pana, wyście mi to dali w listopadzie, ja to wysłałem, dostałem odpowiedź, że banki w przypadku komornika przetwarzają takie dane przez pięć lat. No i co teraz? No to pan nie dostanie. Rozumiecie ten temat? Słuchajcie, czyli oni tak, albo, znaczy, no nie, oni nie mogli nie wiedzieć czegoś takiego, że banki w takiej sytuacji przetwarzają dane przez pięć lat. Nie mogli nie wiedzieć, bo jeżeli oni tego nie wiedzieli, to oni nie mają prawa się zajmować finansami, bo nie znają podstawowych przepisów, nie znają podstawowych zasad działających na rynku i nie mają prawa zajmować się kredytami, udzielaniem ludziom pożyczek, załatwianiem jakichkolwiek spraw finansowych. Ale ja mimo wszystko podejrzewam, że oni wiedzieli o tym bardzo dobrze. Wiedzieli wszyscy pracownicy, wiedziała słynna pani Konstancja, która go namówiła na podpisanie tej pożyczki, czyli po prostu go oszukała, wprowadziła go w błąd, powiedziała, że po trzech miesiącach będzie można zamknąć temat, przepisać pożyczkę na gościa ze skonsolidowaniem, ze zmniejszeniem rat. Powiedziała mu o tym, wiedząc, że to jest niemożliwe.
Że trzeba odczekać nie trzy miesiące, tylko pięć lat. Facet został w tej chwili, nie użyję odpowiedniego określenia, delikatnie powiem, z ręką w nocniku, nie mając możliwości spłacania rat w kwocie większej, które są w kwocie większej niż on zarabia. Z nimi już w tym momencie oficjalnie wie, że został oszukany, że już nic nie załatwi. Zamurowało go, jak to usłyszał. Zostawił im jeszcze po raz kolejny swój nowy numer telefonu. Podawał go wcześniej dwa razy, jeszcze im teraz napisał na karteczce, powiedział, że czeka do piątku na rozwiązanie tematu. Jeżeli się nie doczeka, w przyszłym tygodniu, czyli poniedziałek albo wtorek, idzie zgłaszać sprawę na policję. W międzyczasie uzgodniliśmy, że jeśli nie załatwi tego tematu, robimy ten film, puszczamy go w internet i się najwięcej ludzi dowie. Sami sobie odpowiedzcie, czy warto się z tą firmą, czy warto z tą firmą wchodzić w jakiekolwiek układy, bo możecie być potraktowani tak samo. Ja wiem, że być może będzie sytuacja, że ten film obejrzy ktoś, kto dostał kredyt przez tą firmę i akurat dostał go bez problemu, jest z tego zadowolony. Okej, ja wiem, że pewnie są tacy ludzie. Gdyby oni oszukiwali wszystkich dookoła, to nie funkcjonowaliby do tej pory, ale jak widać są takie przypadki i to jest poważny temat. Oczywiście będzie sprawa na policji, natomiast no, facet jak jest w ciemnej dziurze, tak jest w ciemnej dziurze. Proszę o to, żeby rozpowszechniać ten film, gdzie się tylko da, mówić o tym, udostępniać go, niech się jak najwięcej ludzi dowie. Od razu mówię, jeżeli firma będzie nas chciała pozwać do sądu, proszę bardzo, mamy świadków, mamy dokumenty, mamy wszystko. Ja czekam, żeby to zrobili, bo cała sprawa wypłynie w tym momencie. Przypominam jeszcze raz, firma obecnie nazywa się Counsil Finance. Obecnie, obecnie, bo i nazwy się zmieniają, i miejsce zamieszkania. Obecnie katowicki adres jest to Sobieskiego jedenaście, pokój C dwieście jedenaście na piętrze drugim. Jeszcze raz pokazuję tutaj numery telefonów do nich, bo o ile zmienią, mogą zmienić bez problemu adres, mogą zmienić bez problemu nazwę firmy, maila, o tyle telefony im będzie trudno, bo telefony są na wszystkich ulotkach. Więc jeżeli macie któryś z tych telefonów, albo pokażę jeszcze na ulotce yy, telefony z innego ich oddziału, tutaj są akurat dwa na tej ulotce, nie wiem, czy jest tych oddziałów więcej, czy nie ma. Yy, radzę uważać po prostu na tę firmę. Radzę uważać, sami widzicie dlaczego. Możecie się bardzo nieładnie władować. Wiem, że różnym ludziom proponują coś takiego, że dadzą pożyczkę na kogoś i potem ją przepiszą, bo facet będąc, bywając tam u nich, słyszał tego typu rzeczy, no nie wie, jak się to skończyło, tak? Czy faktycznie dotrzymali słowa, czy tak jak w jego przypadku nie dotrzymali. Także proszę jeszcze raz o to, żeby ten film obejrzało jak najwięcej ludzi i, i żeby się po prostu nie dać nabierać tego typu oszustom, którzy wykorzystują to, że ktoś jest w trudnej sytuacji, że yy, jest w stanie zaryzykować, podpisać umowę na dużo większe pieniądze, z których oni sobie, oni sobie tam wzięli ciężkie pieniądze, tak, dla swojej kancelarii prawnej. Mówiłem o tych kwotach na początku. Więc walczmy z tym, udostępniajmy takie informacje i, i, i niech, niech im nie będzie tak łatwo w życiu. A na razie żegnam. Do usłyszenia.